Prosimy bardzo, Piotrze.
Dobry wieczór ponownie. Otóż czwartą wicemiss Polski. O, nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Anna Pade.
Brawo.
To wyjaśnijmy, Aniu. Padę?
Padę.
Super. Brawa w takim razie dla Piotra i dla Ani przede wszystkim. Drodzy Państwo, teraz czas na trzecią wicemiss. Ten tytuł ogłosi Piotr Rubik.
Dobry wieczór. Jest mi niezmiernie miło powiedzieć, że trzecią wicemiss Polski została pani Karolina Ancerowicz z numerem jeden. Brawo.
Numer jeden, Karolina Acerowicz. Trzecia wicemiss Polski dwa tysiące siedem. I jeszcze tylko trzy tytuły. Tytuł... Tytuł drugiej wicemiss, pierwszej wicemiss i Miss Polski dwa tysiące siedem. Drodzy Państwo, tytuł drugiej wicemiss ogłosi nie kto inny jak Michał Wiśniewski.
Dobry wieczór raz jeszcze.
Witamy Cię, Michale.
No okazuje się, że ta jedenastka wcale nie była taka nieszczęśliwa, jak się okazało. Ja bardzo, bardzo przepraszam, bo musiałem założyć dzisiaj garnitur na prośbę pani Terentiew.
Czy to był twój, czy to był twój typ, powiedz?
Tak, to był mój typ. To była koleżanka, która właśnie w pierwszej trójce z numerem dwudziestym trzecim, Beata Szumińska.
Czy to znaczy, że ja mam wziąć?
Jeszcze poczekamy na koronację, bo przed nami najważniejszy moment. Jeszcze kwiaty, jeszcze brawa. Proszę Państwa, mamy dwie panie. Pani z numerem dwudziestym piątym i dwudziestym drugim. Podejdźcie trochę bliżej, proszę. Jedna z nich zostanie Miss Polski dwa tysiące siedem. Druga otrzyma tytuł pierwszej wicemiss. Dziewczyny, tak, pięknie.
Pozwolą Państwo, że ogłosimy najpierw tę, która wygrywa. Przeczytamy imię i nazwisko tej dziewczyny, która będzie nas reprezentowała w Pekinie na Miss World. To będzie tak, że to światełko polskiej urody będzie po prostu błyszczało na świecie. Której z nich? Oto wynik. My pozwolimy sobie sami przeczytać te najważniejsze dzisiaj nazwisko. Otóż Miss Polski dwa tysiące siedem zostaje piękna kobieta. Brunetka. O przepięknym uśmiechu. Jedna z tych dwóch. Jest to... Ty czy ja? Nie no, powiedz ty.
Zostawiam to tobie. Nie ty. Razem.
Trzy, cztery. Pani Karolina Zakrzewska!
Karolina Zakrzewska.
Karolina Zakrzewska, Miss Polski dwa tysiące siedem. Ogromne brawa, prosimy bardzo. Najpiękniejsza. Chwila dla fotoreporterów. A my żegnamy się, proszę Państwa, do zobaczenia w Pekinie. To był finał Miss Polski dwa tysiące siedem. Karolina Zakrzewska.
Gratulujemy.
Tegoroczna Miss Polski. Wielkie brawa, gratulacje.